Ale nieprzygotowanie z tobą.
Skup się.
Nie mogę. To przez ciebie, kochanie.
O tak, taki mów.
Dzień dobry widzowie, dzisiaj ze mną Marysia.
Hello.
Razem z Marysią obejrzę najbardziej cringe'owe momenty z ostatnich 8 lat moich na YouTubie, które zebrał dla mnie Miki montażysta. Pozdrawiamy.
Widzu, też nie jesteś gotowy na to.
<laughs> Ja się najbardziej stresuję, bo ja nie widziałem tego filmu, ale domyślam się, co tam może być. Widziałeś kiedyś Fortnite w realu?
Nie.
O Boże.
<laughs>
A będziesz mnie kochać dalej?
No, mam nadzieję, że tak.
A co tam na odpowiedź?
No wiadomo, wiadomo.
Co wiadomo, powtórz jeszcze raz.
Będę się kochać.
Ja, Maria Maćkowiak.
Ja, Maria Maćkowiak.
Tak, słucham dalej.
Krzyżuję palce.
<laughs>
<laughs> Widzu, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. I napisz w komentarzu, że chcesz więcej odcinków z Mary Vlog.
O Boże.
O Boże.
O Boże.
Mały Jacobik.
Siemaneczko, z tej strony Jacob i gram dzisiaj z Matim na wallhacku w CS-a.
To był chyba jeden z pierwszych odcinków w ogóle, wiesz?
Siemaneczko, z tej strony Jacob.
Bez trzymanki, ho, ho, ale easy.
Nie.
Ale easy! <laughs> I ty chcesz ze mną iść na rowerek, ty tak jeszcze będziesz robił? Easy!
Na jednym kole. O! A!
Dopiero 30 sekund. Ja chyba nie chcę tego grać, bo mnie z cringe'u wykręcam w środku.
Na jednym kole!
Widzowie, przepraszam was.
Noga! Chyba ją złamałem.
Masz, łap bandaże i biegnę postawić ognisko.
Dzięki.
Kuba, ja nie wiem, ty taki jesteś naprawdę?
To...
Ja cię nie znam może.
<laughs> Jaki?
Uuu, jeszcze ognisko postawi, to będę miał 100 HP.
A ten film nadal jest? Nic dziwnego.
A nie, no jest.
Jacob, zdałeś? Jacob, ile procent polski, ile matematyka, ile angielski, ile niemiecki, ile...
A to widziałam.
No właśnie.
Tak?
Tak.
A, zanim oczywiście.
Okej.
Jak stalkowałam cię przed naszym spotkaniem.
Stalkowałaś mnie?
No.
Przebieramy się. Dobra, od razu.
Nieźle to zrobię, co? O kurde, tego nie pamiętam nawet ja.
Nie, no szkoła aktorska.
Ja naprawdę piłem to tabasco, to jest ohydne.
A widziałeś, jak piłeś?
No widzę, trochę dziwnie to wygląda, ale naprawdę piłem.
Ledwo przechylił. Widzu, widzisz? Tak, tak właśnie jesteś oszukiwany.
O kurwa.
Nie wygłupiaj się, miałeś pomagać.
Ale najpierw materiały, a potem będę pomagać na budowie.
Czy twoi rodzice w ogóle pozwolili ci takie coś nagrać? Oni to widzieli w ogóle?
No tak. A wiesz, ile osób to widziało?
No.
Z 3 miliony.
Dobrze, że poznaliśmy się teraz, wiesz? <laughs>
Jakiś tak do mikrofonu, tak dla widza.
Ale to ciekawa taktyka, bo Kamil z Setim już widzę, że któryś raz
Ja.
To bardzo źle wygląda.
wzornie.
No Miki, ja nie wiem, co to się zadziało w tym momencie.
Miki. Ale to ja nic nie zrobiłem!
Się rozsiadł, ksiącio. Dobrze, dawaj dalej, ja jestem bardzo ciekawa.
<laughs> A...
Pierwszy krok do końca naszego związku.
Nie, nie.
Tak nazwiemy odcinek.
Nie, kochanie.
Ja to widzę! Co widzę? A! Już tłumaczę!
Ja wiem, bo masz Chelsea koszulkę, Bluzę.
Tak. Let's go. Nie? I może nie oglądajmy dalej. Ja nie wiem, czy to ten odcinek wrzucać.
Ja chcę, bardzo chętnie. Miki?
Miki? Dobra robota.
Zgadamy się potem.
Yeah! Tak jest! Ale jestem zarąbisty w tą grę.
Poczekaj, skupmy się na tym. Kto ma ego z niczego? Ja?
Ale to była gra aktorska!
O, ale jestem zajebisty.
Ale to była gra aktorska.
Za 5 minut w salonie zjadę cię w Fortnite'a.
Co? W salonie? Fortnite'a? Ktoś tu ma problemy zdrowotne, ale pójdę, no.
Ale ją pocisnąłeś. Ale jej powiedziałeś.
Wstałem sobie rano, w sumie nie... Mi się nie chciało.
I dobra, to widziałaś, to widziałaś.
Miało być tak pięknie.
O nie.
Full auto śmierci.
O kurde, czemu Miki to robisz?
Biegnie znowu, ale masz ołówek.
Jedna ściana, druga ściana, trzecia, pyk, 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 trz.
Budowałem dom, wiesz?
Drzwi, ostatnia i drzwi.
No.
Dobra, skupmy się na tym, jaką masz mało oczorzucającą się koszulkę.
Tak. Jakieś miałem same tak. Ale to wiesz, to wiesz.
Patrzcie widzowie, jak wam fajnie włączyłem. Czekaj.
Nie! Miki, wyłącz ten odcinek! To co się teraz dzieje, to jest w ogóle już zło.
No i co ja mam powiedzieć w tej sytuacji?
Ja bym tego chyba nie oglądał dalej. To była taka babeczka, z którą kiedyś grałem.
Wiemy, czemu ma dużo obserwujących. I czemu ją ludzie oglądają. To na pewno.
Pyk.
Stop! Don't make me beg.
Dobrze, a ja bym chciała zadać pytanie, czy my nie byliśmy już wtedy razem? Bo mi się wydaje, że tak. Dobrze, teraz jesteśmy świadkiem kłótni. A ostatnio gadaliśmy, że bardzo rzadko się kłócimy.
No ale ja nie wiem, czemu ja się zgodziłem na ten filmik, ja go nie oglądałem przed. Buba luba. <laughs> Nie, dobra, to jest najgorsza kompilacja, jaką w życiu widziałem.
Ja się tego muszę nauczyć.
Dobra, to ja nie jestem.
Nie.
Czemu pijesz moje potki?
Nie.
Mówisz o tym?
Tak, czemu je pijesz? Dobra, ile ich jeszcze jest?
To była ostatnia.
Zniszczy cię jak Valve Counter Strike'a, gościu. Skręci mnie z cringe'u, przysięgam, Marysia, błagam cię, możemy to przerwać. Możemy to...
A ile jeszcze zostało, bo ja już też jestem na granicy wytrzymałości.
No, nice. Gratulacje. Niestety, widzowie. Jest takie...
Pingu, chciałem sobie postawić schodów z nim. Ej.
Co to jest za w ogóle klip?
I asked, how old are you?
24.
Are you looking for duo partner?
W grze, Fortnite.
Fortnite.
Of course, in Fortnite, in
But
Widzisz?
Fortnite.
Kochanie, czekaj, musimy porozmawiać.
No ja jestem w szoku.
Ale czego ja wytłumaczę?
To miało być zwykłe oglądanie cringe'owych odcinków, a tu proszę bardzo.
Ale co?
No nie wiem, nie wiem.
Ale czekaj, coś tu było niezłego, znaczy złego.
Tak, cicho, oglądamy dalej, zakładaj te słuchawki.
Co? Na miasto, tak? No właśnie lecę, no. Już lecę.
Dobra, to nie zapomnij zamknąć domu, bo ja wychodzę.
No, spoko, spoko. <laughs> Goście, lecimy na miasto, nie? Wykrzywiony wiesz, to jest 5. <laughs> Jak siostra myśli, że ja z domu wychodzę chyba. Jakiś dostałem dziewczynę w prezencie? Czy nie?
O.
Co prawda miała 16 lat, ale ja też tutaj miałem 17 lat, więc było spoko, w sensie... Nie odbiera, zaraz do niej na Instagramie zadzwonię. Brak odpowiedzi.
O, to jest tobą.
Dzień dobry Marysia, zawiodłem się na tobie. No niestety, bardzo mi przykro. Nie pozdrawiam.
A co ja zrobiłam niby?
No dobra, idę do chłopaków, no. Chłopaki przynajmniej mnie nie zostawili. To się liczy w życiu, tak? Dzięki panowie, że jesteście. Jak widać, myślę, że na was mógłbym polegać, no.
No to panowie, zapraszam.
Hashtag mój rym nie jest tani, wpłacaj money. Nie, dobra, stop!
Dla mnie jest za dużo. Ja nie wiem, co się dzieje po prostu już.
Dla mnie też jest za dużo. <laughs> Bo Miki zebrał 8 lat upokorzenia mnie w internecie.
Dzisiaj czuję, że to jest ten dzień.
No, co jest?
Patrz, jakie ładne buty.
No i?
Kupisz mi? Mam 18.
A wiesz co ja chciałem na 18? Fałdolce! A wiesz jaka ty jesteś? Droga jak punkt! Nie chcę Marysi tego komentować, dobra? I Maryśka do mnie tak. Ej Kuba, a czemu wszyscy, wiecie, tam post dodałem na Instagramie, było ej Kuba, a czemu ci wszyscy piszą w komentarzach Sigma?
Nie.
No ja odpalam Google'a, wpisuję jej Sigma po prostu, nie? Ona tak to czyta, mówi, no ja wiem. I właśnie dlatego nie rozumiem, czemu wszyscy ci to piszą.
To prawda.
Rękawy opuszczone, kaptur na głowie. No i teraz to może znajdę sobie w końcu jakąś dziewczynę, nie? A byliśmy wtedy razem? Byliśmy, bo byłem rudy, kurde.
Nie wiem, co o tym sądzić wszystkim. Widzu, pomóż.
<laughs> O nie.
Wow, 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 no! Co ja mam zrobić?
Ale to miałem wtedy...
Aaaa!
To są... Znasz ją nawet. Byliśmy razem w Rzymie z nią.
No dobrze.
To jest Natalka. Pozdrawiamy Natalka serdecznie. Marysię też pozdrawiamy. Tą drugą Marysię. Cześć. Spokojnie, no.
Nie spokojnie, tylko wstawaj.
A what? Jesteś jakaś nienormalna, mam lunchpada, ogarnij się.
To jest najbardziej cringe teraz ever.
Takiego masz?
Lunchpada, chill me lunchpad, dach w szkole będę rachciachać, coś do mnie gadasz. Idź już, idę spać. Zanim przejdziemy do sedna,
Nie.
O Boże.
łapa w górę, sub z dzwonkiem, łapa w górę i sub z dzwonkiem. Dlaczego? Halo?
A, dlaczego? Uwaga!
Co robimy? Jeszcze raz, bo tutaj kamerzysta nie pokazał, jak subujemy i
Przechodzimy do naszego stanowiska.
Ja.
dzwonkujemy, a tak?
A cześć, że taki się wyglądał?
Chyba to jest mikrofala.
Ale...
A tu znajdziesz telefon do dobrego specjalisty.
Jak to mikrofon?
<laughs> No dobra, co?
Czy już przegrałaś?
Chcesz wybrać team? Cola, Sprite?
A ktoś zapłacił?
Jest!
Nie.
Chyba już gorzej nie może być.
Nie!
Ale on nie robi nic złego.
Nie! Nie, ja chcę, żeby to się skończyło. To jest koszmar.
Ej, a może Miki po prostu... Nie wiem.
Może on mnie sabotuje, co? Też tak myślisz?
Albo on wie czegoś, czego ja nie wiem i on chce mi tak właśnie to przekazać, że...
Nie, nie, na pewno tak nie jest. Nie. Nie. Na pewno tak nie jest. Ja do niego zadzwonię. Generalnie ten filmik, który zrobiłeś, nie?
No, co z nim?
No związek nam się rozpada właśnie.
To dobrze czy źle?
A jak myślisz?
Kurde, no nie wiem, no po naszym ostatnim spotkaniu chyba dobrze, nie?
Co ty mówisz?
No dobra, ale o co chodzi, Marysia? Co tam ci się w Kubie nie spodobało?
No, Kuby komentarze, no. Takie dziwne, dziwne.
Ja bym powiedział normalne, ale jak uważasz?
O, widzisz?
No bo to jest team mężczyźni, no.
O! Pozdro Miki Sigma, to mi się podoba.
No powiem tak, jestem w szoku. Jest grubo, nie wiem co myśleć.
Ja najgorsze jest to, że teraz nic nie...
Chyba muszę jechać do domu. Mama do mnie dzwoni, wiecie?
<laughs> Kochasz mnie jeszcze?
No kocham, no co mam zrobić?
Na pewno.
Tak.
Buziak.
Nie.
A buziak?
<laughs> Nie.
Czemu nie?
Bo nie zasłużyłeś.
<sighs> Ciężkie życie.